Cześć, witajcie na kanale Recyklatora. Dzisiaj mam do rozebrania taki oto ekspres do kawy włoskiej firmy. Waży on 11 kg 724 gramy. Zobaczymy, co z niego da się uzyskać, odzyskać. A znalazłem go idąc koło śmietnika. Ktoś wyrzucił chyba świeżo. No raczej ze śmieciami by nie poszedł, więc zabrałem ja go. A już jakiś czas temu. Przyszła pora, żeby go rozebrać. No najgorsze jest to, że chyba mi coś się z wkrętarką. Nie wiem, czy bateria nic nie świeci, czy ładuje na ładowarce. Sprawdzam, napięcie jest. Nie wiem, co to siadło, czy bateria, czy po prostu ładowarka. No, zobaczymy, jak to. Nie będę na pewno rozbierał to, prezentował, jak rozbieram, bo to chyba nie ma sensu. Otworzę tu. No, na bogato. Jakieś silniczki, cewka, kabelki. No, nie najgorzej, tylko że będę musiał kręcić zwykłym śrubokrętem. Jak ja to porozbieram, poważę, przypuszczam, że nie wszystko zdążę. Zobaczymy, czy to jest sens takie coś rozbierać. Wydaje mi się, że jest. No kawy już nie zrobię. Wyłącznik. Wyłącznik jest. No, ceweczka będzie fajna. No, no. Tu jest z młynkiem, to silniczek będzie, zobaczymy, jaki będzie. Tu jest plastik, to jest plastik. No. To się nawet otwiera tak. Co tu będzie? To są plastiki. O, tu już rozbieranie szybkie. O, kawa by można zrobić. O, już walane w kawie. No nic. Coś to z tego będzie.
Ja to rozbiorę. Jak będzie coś ciekawego, to się włączę. No a więc co my tu mamy? Mamy na pewno młynek z silnikiem nawiniętym miedzią. Płytka, cewka też będzie mieć. Tu kolejny silniczek. Grzałka jedna, grzałka druga. To była czarna płytka, no ale to tak jak chyba brązowa. No nic, ja to będę rozbierał. Nie mam za wiele czasu, więc nie wiem, czy ja to zmieszczę na jednym filmiku. Raczej porozbierać to wszystko to będzie ciężko, żeby to wyważyć. No zobaczymy. A więc mam to zdemontowane. Dzisiaj będzie troszeczkę inne podsumowanie, gdyż no nie wszystko jest do końca zdemontowane. Ja sobie to będę odkładał do pojemników i będę to robił zimą. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Do zobaczenia. Cześć.